Witam Państwa bardzo gorąco w drugim już luźnym devlogu z autorskiego projektu VALOR MTA. Jest mi niezmiernie miło, że znów mogę usiąść przed laptopem i nagrać dla Was właśnie taki materiał. Poprzedni devlog przyjął się naprawdę bardzo fajnie, wiele osób nas wspiera, za co serdecznie Wam dziękujemy. Mam nadzieję, że nie zawiedziemy Waszego zaufania. Dobra, w dzisiejszym devlogu weźmiemy pod lupę pojazdy. Będzie to wiele kurczę podzespołów, które będą tworzyły fajną całość. Mam nadzieję, że Wam się wszystko pięknie spodoba. Jeśli oczywiście macie jakieś propozycje odnośnie tych rzeczy, piszcie kurczę w komentarzach. A, i zanim zaczniemy całego devloga, bardzo gorąco chciałbym zaprosić Was na nasze forum, Discorda, TikToka i na naszego YouTube'a. Wszystkie linki macie właśnie na ekranie. Dobra, nie przedłużając, zaczynajmy tego devloga. Na początku naszej przygody, kiedy zarobimy już jakieś pieniążki, udajemy się do salonu bądź cygana. Ale uważajcie na cygański przebieg, ponieważ im wyższy, tym później pojazd trudniej odpala. No i trzeba albo po prostu oddać na naprawę silnika, albo zezłomować pojazd, więc naprawdę czasem lepiej dopłacić trochę więcej i kupić pojazd z wyższej półki. Dobra, jesteśmy aktualnie w salonie, podchodzimy sobie do pojazdu, wyświetlają nam się szczegóły pojazdu, to znaczy pojemność silnika, ilość sztuk w salonie dostępnych do kupna, cena oraz statystyki. Kiedy chcemy zakupić pojazd, klikamy sobie spację i otwiera nam się GUI, w którym możemy wybrać napęd pojazdu, rozmiar baku, bądź dostosować swój własny kolor. Oczywiście mamy dwa kolory, bo tak naprawdę niektóre mają paski. Mamy jazdę próbną, ale dobra. Ja nie będę kupował pojazdu, ponieważ skraszowało mi MTA i po prostu OBS-a mi skraszowało, nie MTA. Przepraszam was najmocniej. No i tak prezentuje się licznik. Jest dość fajny, bynajmniej mi się podoba, mam nadzieję, że również Wam się spodoba. Co to jeszcze mogę Wam powiedzieć? A, oczywiście panel Shift. No to możemy wiadomo zgasić silnik, odpalić, zgasić lampy, zapiąć pasy. No mamy tutaj wiele naprawdę kombinacji, oczywiście nie mamy żadnych podzespołów zamontowanych, stąd Wam ich na razie nie zademonstruję, a to kwestia czasu, kiedy zamontuję. Dobra, tutaj w najbliższej okolicy mamy również lakiernię, w której będziemy mogli sobie pokolorować nasz pojazd, pomalować, nie pokolorować. Również mamy dwie opcje koloru, wybranie właśnie koloru oraz lakierowanie lamp. Lampy oczywiście, kolory są testowo, tutaj ceny również też są testowe, możemy sobie kliknąć również taki podgląd bliżej, kiedy chcemy tak sobie obejrzeć, jak ten kolor się prezentuje, jeśli tamten podgląd Wam po prostu nie pasuje, bo mamy różne pojazdy, duże, małe. No ale dobra, klikamy sobie Escape i wracamy właśnie do tego wyboru, ale nic nie będziemy aktualnie robić na tym. Dobra, rozwalmy troszeczkę furkę i pokażę Wam mechanika. A nie, zanim jeszcze pokażę Wam mechanika, pojedźmy do Body Swap Shop. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj i wyświetla nam się bardzo rozbudowany interfejs tuningu. Mamy tutaj naprawdę wiele fajnych rzeczy. Mamy na przykład filtry powietrza, wydechy, porting, programy, QT tłoki, QT korbowody, dodatkowy intercooler, single, turbo, twin, biturbo, sportowe świece nawiercane, ABS, większy promień, redukcja masy, mamy atrapy nitro, naprawdę mamy tutaj wiele opcji. Ja aktualnie no, nie mam nic zamontowanego, bo jestem po prostu biedny. Dobra, możemy dodać sobie do koszyka parę jakichś tutaj fajnych rzeczy. Możemy QT tłoki sobie dodać.
I klikamy zakup. O, i jak widzicie, podwyższyły nam się statystyki. No bo wiadomo, każda z tych rzeczy po prostu jakoś przysłania się do tego wszystkiego. Mamy również zamontowane części, możemy sobie je zdemontować. Oczywiście ceny są tylko i wyłącznie testowo i tak nie będzie to wyglądało. Dobra, czyli tak się prezentuje właśnie komponenty, oczywiście będą jeszcze troszeczkę rozbudowane, jeszcze pojawi się tam parę fajnych rzeczy. Dobra, teraz musimy sobie rozwalić furę, no bo żeby pokazać wam mechanika, to muszę trochę ją rozdupczyć. Czy on taka twarda ta fura nie chce się rozdupczyć? Kurczę. Wjadę tak, o, może teraz się uda. No i co jest? Dobra, może jest coś zepsutego, nie wiem. Oj, nie trafiłem. Nie trafiłem. No widzicie, tak się czasem zdarza, kurczę, dobra. Bierzemy sobie, zaciągamy sobie ręczny oczywiście, wychodzimy z fury i udajemy się do tego markera. A, pojazd jest w pełni sprawny, więc teraz wam tego nie zademonstruję, tylko za sekundę jak go trochę rozdupcę. Udało mi się rozwalić ten pojazd, jest naprawdę mocarny, bym powiedział. Dobra, wchodzimy sobie do blipu, pojawia nam się bardzo fajny interfejs, prosty, czyli jest tak naprawdę w GUI takim, który lubimy, które prezentuje cały nasz tak naprawdę serwer. Możemy zaznaczyć wszystko, możemy sobie podznaczać dane rzeczy, również mamy rabat premium, ale że nie mam premium, no to po prostu tego rabatu mi nie nalicza. Dobra, naprawmy sobie. Klikamy napraw, no i zabiera nam pieniążki, no i fura naprawiona. Prosty system, jeszcze pokażę wam w tym devlogu przechowywalnię. Dobra, dojeżdżamy do przechowywalni, jest ona w AP. Znaczy ogólnie przechowywalni będzie naprawdę bardzo dużo na serwerze, tylko po prostu chciałem wam zademonstrować taką jedną z główniejszych, bo główna rozgrywka będzie oczywiście tutaj w AP. Podjeżdżamy sobie, wjeżdżamy sobie do markera, zostawiamy nasz samochód i za 5 sekund on nam znika. Dobra, wchodzimy później sobie w tej dyskietki i pojawia nam się bardzo fajny interfejs, w którym możemy sobie wybierać nasze pojazdy. Ja mam oczywiście dwa pojazdy, mamy Vincenta, bo kupiłem sobie go ostatnio, drugi na serwerze. Właśnie możemy tutaj zobaczyć również takie rzeczy jak ID, przebieg, ostatni kierowca, pojemność baku, paliwo w baku, pojemność silnika, tutaj mamy właśnie czy ma instalację brak, no i mamy również statystyki tutaj. Jak widzicie, no Vincent ma trochę lepsze hamowanie, ale prędkość maksymalną ma troszeczkę wyższą tutaj Esperanto, tylko troszeczkę jest zboostowany przez właśnie tamten tuning, więc to też jest taka delikatna różnica. Dobra, dziękuję, że byliście ze mną do końca tego materiału. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. No i co, do kolejnych produkcji.